Znaczy powiem tak, no jeżeli chodzi o prawo stacjonarne, to spokojnie od 75%, jeżeli zda się wszystkie przedmioty, nie jest bardzo duża szansa.
Uniwersytet Jagielloński promuje się poprzez bezpośredni kontakt z potencjalnymi studentami pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia studiów już od miesiąca, uczestnicząc w targach edukacyjnych organizowanych w różnych miastach Polski. Do tej pory uczestniczyliśmy w kilku miastach, głównie w Polsce Południowej, jak również w Warszawie. Natomiast dzisiaj, tak jak widzimy, jesteśmy w Krakowie. Są to największe targi edukacyjne w sezonie wiosennym i będzie nas można jeszcze spotkać w przyszłym tygodniu na targach edukacyjnych w Rzeszowie. Rzeszów zamyka wiosenną edycję targów edukacyjnych. Niezależnie od tego, że Uniwersytet Jagielloński uczestniczy w targach edukacyjnych, na których bezpośrednio spotyka się ze swoimi potencjalnymi kandydatami i sprzedaje swoją ofertę, również bardzo aktywnie uczestniczy w targach tak zwanych online organizowanych przez różne portale internetowe. Serdecznie zapraszam do udziału w tych targach. Nie wychodząc z domu będzie można zapoznać się z naszą ofertą szerzej.
Stacjonarne, ale są też niestacjonarne. Język polski i matematykę musi pani zdać.
I obojętne jaki poziom, czy...
Znaczy,
Generalnie, żeby dostać się na jakikolwiek uniwersytet, w tym Uniwersytet Jagielloński, po prostu trzeba zdać bardzo dobrze maturę. My naszym kandydatom mówimy zawsze, że powinni się skupić na maturach, że 100 punktów to jest ten ich próg punktowy, o który tak często pytają, że tak naprawdę to oni mają wpływ na to, czy się dostaną na studia, czy nie. Więc wszystko leży w ich rękach. Poza tym staramy się im ułatwić ten proces poprzez elektroniczną rejestrację kandydatów, czyli nie trzeba do nas przyjeżdżać, nie trzeba przywozić papierów. Wszystko dzieje się elektronicznie. Tak naprawdę moment, w którym chcą się zetknąć z uczelnią, czy mogą się zetknąć z uczelnią, to jest moment, kiedy dostaną na swoje konto ERK informację, że zostałaś zakwalifikowana do przyjęcia na studia. Wtedy pojawiają się dopiero u nas na uczelni. Oczywiście, jeżeli chcą, jeżeli są bardziej zainteresowani, mogą przyjechać wcześniej. Natomiast dla osób, które nie mieszkają daleko, wyjeżdżają za granicę, No, różne są sytuacje, zawsze internetowo mogą patrzeć, co się dzieje z ich rekrutacją, co się dzieje z tym procesem, czy są jakieś informacje, że coś powinni zrobić. Także staramy się po prostu przede wszystkim to ułatwić, a druga rzecz to powiedzieć im, że muszą iść, jeżeli idą na studia wyższe, jeżeli idą na Uniwersytet Jagielloński, to to, na czym nam zależy i co jest tak jakby kluczem do sukcesu, to to, żeby się czuli dobrze w tym miejscu, żeby czuli się szczęśliwi, żeby niezależnie od tego, jakie jest życie, prawda, bo to zawsze jest pewien taki szok, że się przeszło na studia wyższe, że to jest to miejsce, w którym chcą być. Niezależnie, czy tam się zdało jakąś sesję, nie zaliczyło jakiś przedmiot, ale chcą to robić po prostu.
Myślę, że tak. I tutaj jeszcze tutaj masz właśnie coś takiego. O właśnie, to masz bluzeczki.
Warto studiować na Uniwersytecie Jagiellońskim, dlatego że to najlepsza uczelnia w Polsce. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości co do tego. Ale przede wszystkim dlatego, że jest to uczelnia, która oprócz długiej historii i tradycji jest uczelnią nowoczesną, która nie tylko inwestuje i stawia na nowoczesną infrastrukturę, ale również na nowoczesny sposób w podejściu do nauczania, która kształci w taki sposób, aby potencjalny absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego mógł zdobyć pracę, aby wiedza, którą zdobywa na uczelni, dawała mu możliwość dostosowania się do rynku pracy, co myślę, że w dzisiejszych czasach jest bardzo ważne, ponieważ niekoniecznie kończąc dane studia pracujemy w swoim zawodzie.
To, żeby trzymać poziom, a to, żeby panią przywiązać do nas.